Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz po bardzo, bardzo, bardzo długiej przerwie. Moi drodzy, nie było mnie długo, ale powiem krótko, nie po drodze mi było z grami, do tego stopnia, że praktycznie w nic nie grałem, a nagrywałem jeszcze mniej, czyli w ogóle nic. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję Wam za cierpliwość, za to, że ciągle jesteście ze mną, a przy okazji chciałbym powitać nowych subskrybentów, którzy dołączyli do nas podczas mojej nieaktywności. Mam nadzieję, że to, co tu zobaczycie, spodoba się Wam i zostaniecie z nami na dłużej. A kiedy już po drodze zaczęło mi znowu być z grami, pomyślałem, że zagrałbym w coś, co dałoby mi doskonałą odskocznię od coraz bardziej szarej rzeczywistości za oknem, nie wymagałoby ciągłej walki ze wszystkimi o wszystko, a przy okazji również stanowiło świetną zabawę i dawało mnóstwo relaksu. I z sentymentem pomyślałem o Minecrafcie, moi drodzy, tak właśnie o Minecrafcie. Widzicie tutaj mnie akurat na początku gry, no ale jakiś nietypowy ten Minecraft, powiecie. To jest Minecraft, ja powiem tak, to jest Minecraft i to też jest Minecraft i jeszcze kilka wersji, które zobaczycie za chwilę. To też jest Minecraft. I dlatego seria, którą zaczynam, nie będzie serią poświęconą przygodzie, a będzie poradnikiem technicznym. Aby każdy z Was, chcąc, mógł dostosować właśnie Minecrafta do siebie, żeby uczynić, można było uczynić z niego swoją grę, która będzie wyglądała tak, jak my chcemy, żeby wyglądała, którą będzie się grało tak, jak my chcemy, żeby się w nią grało. A od czego zaczniemy? Zaczniemy, moi drodzy, od rzeczy bardzo prostej. O proszę, list tam, tam przebiegł. Zaczniemy od rzeczy bardzo prostej. Spójrzcie na mnie. To jest przecież właśnie Steve. Standardowa postać Minecrafta. A jak powiedziałem, my chcemy czegoś więcej. Dlatego pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie zmiana skórki. I za chwilę opowiem, jak tę zmianę przeprowadzić.
w normalnej, zwykłej, ogólnie dostępnej wersji Minecrafta. Zero czarów, zero magii, sama technika można powiedzieć. Zostańcie więc ze mną. Rzecz podstawowa. Skąd wziąć nową skórkę do Minecrafta? Moi drodzy, serwisów, które oferują te skórki, jest całe mnóstwo. To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to jest Microsoft Skins, oj, Minecraft Skins, przepraszam, kropka com. Oczywiście odnośnik do strony w opisie filmu, a ja powiem, co można tutaj zrobić. Można tutaj zrobić rzeczy kilka. Po pierwsze, można pobrać gotową skórkę i to z trzech różnych zakładek. Albo z zakładki top, gdzie są najwyżej oceniane skórki. Jak widzicie, ludzie mają wyobraźnię, ludzie tworzą różne rzeczy. Podejrzewam, że wy macie tę wyobraźnię nie mniejszą i będziecie w stanie w razie czego sobie taką skórkę stworzyć. Druga zakładka to latest, czyli najnowsze skórki w tym przypadku. Też mamy tutaj różne dziwne, ciekawe twory. Proszę bardzo. I jeszcze jedna recently commented, czyli ostatnio skomentowane. I też jak widać jest ich tutaj całkiem, całkiem, całkiem sporo. Tak więc zupełnie spokojnie, moi drodzy, możecie sobie pobrać tę skórkę, o nawet e, Among Us, tak? E, możecie sobie pobrać skórkę na swój komputer i z niej korzystać. Jak to zrobić? No weźmy sobie tego Blue Devila na przykład. Wystarczy, że klikniecie na skórce, ona zostanie pokazana na tle jednego biomu, ale możecie sobie wybrać tło, jakie Wam się żywnie podoba i sprawdzić, jak on się Wam będzie spisywał. Na dwa sposoby możemy ją teraz pobrać. Albo ją pobrać na swój komputer i potem przesłać sobie do Minecrafta, albo w prostszy sposób upload to Minecraft net i można ją, skórkę można posłać tam bezpośrednio. Warunek jeden, ani gra, ani jej program uruchamiający nie mogą być w tym momencie, nie mogą w tym momencie działać. Dobrze, wzięliśmy tę skórkę, niech będzie. Upload to Minecraft net. Pojawi się okienko logowania. Ja już zmigrowałem konto do Microsoftu, więc loguję się z kontem Microsoftu i po zalogowaniu od razu mam zmień swoją skórkę. Wybierz model klasyczny, prześlij własną skórkę. Zobaczcie, już mamy tutaj czytany ten obrazek. Robimy tylko prześlij i w zasadzie wszystko. Jeżeli teraz zupełnie spokojnie przejdę sobie na program uruchamiający Minecrafta, to pod zakładką skórki Moja skórka już będzie, proszę bardzo. I możemy ją teraz dodać do biblioteki. Możemy ją sobie nazwać, bo ona nie ma nazwy. Na przykład weźmiemy tutaj edytuj, tak. I ok, tam był Blue Devil. Dajmy mu taką nazwę. Blue Devil, proszę bardzo. Zapisz. Zobaczmy, czy rzeczywiście to zadziała. Proszę bardzo, jest, jest nasza postać. Wygląda jak wygląda, ale jest. I w tym momencie mamy już Minecrafta spersonalizowanego. Do tego stopnia przynajmniej, że mamy swoją własną skórkę. Ale przecież to nie wszystko. Bo pobranie skórki to jedno, ale może chcielibyśmy coś bardziej osobistego. Mamy wobec tego edytor skórek. Mamy edytor, gdzie mamy siatkę, moi drodzy, gdzie możemy sobie stworzyć swoją własną skórkę. Bardzo prosty sposób. Pokrótce omówię narzędzia po lewej stronie. To jest ołówek, który po prostu robi kreskę. O, robi krechę tym kolorem, który jest tutaj zaznaczony. To jest gumka, którą możemy tę kreskę wymazać. I wszystko, co pod nią, wbrew pozorom. To jest bardzo fajny przycisk, bo to jest automatyczne cieniowanie. Jeżeli teraz powiedzmy sobie, zobaczcie, o, będę zamalowywał większe połacie, to one nie są jednolite, tylko mają takie cienie. Tak jakby tam były jakieś zagięcia, fałdy, światło się układało tak czy inaczej. To narzędzie to jest próbnik kolorów. Krótko mówiąc, jeżeli mamy jakiś kolor już na sobie, o powiedzmy, że ja wybiorę taki kolor, nie wybiorę. Ok. Mamy jakiś kolor na sobie. Potem wezmę drugi kolor. Też mam na sobie. I potem chciałbym wrócić do tego koloru. To mogę zupełnie spokojnie wziąć próbnik, ten kolor i proszę bardzo, jest. Tak więc to jest, moi drodzy, próbnik kolorów, dzięki któremu możemy pobierać kolory, o, i przenosić je sobie, można powiedzieć, czy też malować nimi w innych miejscach naszego modelu. O, przenoszę stąd tu, a teraz chcę tym kolorem znowu tutaj, proszę bardzo. Więc w ten sposób możemy pobierać kolory i je sobie przenosić w inne miejsce. Kolejny przycisk to wypełnienie, czyli krótko mówiąc, jeżeli go wybierzemy, zaznaczymy jakąś powierzchnię, proszę bardzo, ona zostanie wypełniona jednolitym kolorem właśnie w taki sposób. Te przyciski to cofnij i powtórz ostatnie operacje. Te dwa, rozjaśnij kolor, patrzcie, co się dzieje tutaj.
O, aż do białego możemy rozjaśnić i ściemnij kolor. O, teraz się rozjaśnił do, do białego, więc zejdzie nam do czarnego, powiedzmy sobie. Tak więc możemy tutaj, mając wybrany jakiś kolor, możemy zupełnie spokojnie sobie jego odcień wybrać. Pomniejsz, powiększ i lustro. Lustro służy do tego, żeby te same, powiedzmy, symetryczne części pokrywać tym samym wzorem lub kolorem. Ja na przykład wyłączę teraz, za chwileczkę też o tym powiem. Zobaczcie, teraz na rękach, tak, jeżeli zrobię tutaj kreskę, o, ona się automatycznie pojawia na kresce, przepraszam, na ręce drugiej, więc można tutaj tworzyć symetryczne wzory. Na razie wyłączę. Po lewej stronie mamy paletę barw, z której wybieramy kolory. Tak, możemy zaznaczyć, z którego obszaru kolorów chcemy, jaki ten kolor ma być jasny lub ciemny, ale możemy też numer koloru szesnastkowo bezpośrednio wpisać w to pole. Tyle tylko, że w tym polu działają tylko przyciski Delete i Backspace. Ani strzałki, ani żadne inne nie działają. Stąd trzeba najpierw skasować kod starego koloru, potem można kod nowego koloru albo wkleić, jeżeli mamy gdzieś go skopiowany skądś, albo wpisać ręcznie. W tym momencie ten kolor jest kolorem obowiązującym i można powiedzieć, z niego korzystamy. To, co mamy tutaj, te dwa przyciski Body i Outer Layer, służą do malowania konkretnych warstw siatki. Siatka ma dwie warstwy. Właśnie tę warstwę zewnętrzną, którą teraz wyłączyłem, i siatkę ciała. Jak widzicie, teraz nie ma nic. Dzięki tym dwóm siatkom możemy uzyskać efekt trójwymiarowości. Przyciski poniżej pozwalają nam włączyć lub wyłączyć poszczególną część ciała. OK. I tutaj mamy, czy jest to skórka klasyczna, czy jest to skórka wąska, ale oczywiście ja sobie zostaję na klasycznej. Przyciski trzy ostatnie. Upload to Skindex, tak się nazywa ten serwis. Można przesłać swoją skórkę, jeżeli ma się konto, chociaż nie jest to wymagane. Download pobieramy na swój komputer i upload from computer możemy przesłać ze swojego komputera. Czyli to są te podstawy, można powiedzieć. Teraz jak stworzyć tę skórkę? Jak ja to robię? Nie mam zbytnich zdolności plastycznych, ale zawsze zaczynam od tego, że sobie warstwę wewnętrzną wyłączam, warstwę zewnętrzną, zostawiam tylko warstwę ciało. Wyłączam wszystkie inne części ciała oprócz głowy i jednej nogi, żebym wiedział, gdzie jest przód. I wybranym kolorem, w tym przypadku właśnie tym, takim cielistym jakby, o, wypełniam sobie głowę. Wypełniam głowę po całości. Nogi też mogę, nogę też mogę wypełnić, to nie ma znaczenia, moi drodzy, bo potem i tak będziemy ją zmieniali. Ale dlaczego głowę? No po to, żeby już sobie stworzyć, powiedzmy, jakiś tam yy, wstęp do tworzenia postaci. Ok, czyli mamy głowę wypełnioną dosyć jednostajnie. Możemy zupełnie spokojnie, moi drodzy, jak chcemy nadać jej jakiś tam cech takich, powiedzmy sobie, o, żeby to nie było takie y, monotonne, żeby to miało po prostu jakby tam jakieś cienie, właśnie rozświetlenia y, się y, na tej twarzy naszej czy na głowie znajdowały. Możemy zupełnie spokojnie wziąć autocieniowanie właśnie i y, sobie to autocieniowanie gdzieś tam lekkie zrobić. Mnie się to nie podoba zbytnio teraz, może później coś takiego zrobię. Teraz zostawiam tak, jak jest. Druga rzecz to oczy. Oczy u mnie są takie, można powiedzieć, mangowe. Troszkę rozjaśniam kolor do białego. O, i białym kolorem rysuję sobie oczy. Duże, duże oczy. O, niekoniecznie tak, ale bardziej tak. Ok, i tu się przyda próbnik, bo muszę sobie zamalować o, to oko. Dobrze. Powiedzmy sobie, że chcę, żeby te oczy były niebieskie, całkiem niebieskie, więc wpisuję kolor, kod koloru niebieskiego. To jest tak, zero, zero dla czerwonego, bo to jest tak czerwony, zero, zero dla zielonego i F F, czyli najjaśniejszy z możliwych niebieski. I robię dwa oczka. Biorę teraz autocieniowanie, przejeżdżam sobie... Mm, stop. Teraz próbnikiem pobieram kolor twarzy jeszcze raz. Robię autocieniowanie, sobie leciutko przejeżdżam, żeby tak, o, coś na kształt nosa się pojawiło samo, można powiedzieć. O, i moi drodzy, w tym momencie możemy spróbować namalować jakieś tam czerwone usta, czyli znowu kolor czerwony, czyli pierwszy, tak, a na zielony i na niebieski nie damy nic. To jest najjaśniejszy czerwony, jaki możemy mieć. Można go oczywiście troszkę jeszcze rozjaśnić.
O, może taki. Nie jest taki czysty czerwony, powiedzmy sobie, a na usta będzie w sam raz. Mamy wobec tego, moi drodzy, zrobioną głowę. Teraz jakieś włosy. I włosy robię zarówno na tej siatce wewnętrznej, jak i na siatce wewnętrznej. osiemdziesiąt, zero, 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 zero. Takie włosy zrobimy. Zrobimy znowu autocieniowaniem. Głowa, można powiedzieć, gotowa. Moi drodzy, nie powiedziałem jednej rzeczy, żeby obrócić sobie model, jak to wystarczy nacisnąć lewy przycisk myszy, kiedy pojawia się właśnie ta łapka i w prawo, w lewo, w górę, w dół można zupełnie spokojnie sobie ten model przeciągać. Teraz zrobimy tułów. Na tułowiu damy koszulkę. Koszulkę, która może być na przykład, powiedzmy sobie, że biała, ale nie do końca biała. Czyli przesuniemy ten nasz znacznik koloru na F F F, ale troszeczkę tę biel złamiemy, troszeczkę ten, tę biel złamiemy w ten sposób, że y, zrobimy ją ciut ciemniejszą. I teraz zobaczcie, korzystam z narzędzia wypełniania, wypełniam tę koszulkę, tak, chowam sobie głowę y, ołówkiem teraz, bądź narzędziem do autocieniowania y, zamalowuję górę mniej więcej tak. O, i teraz za pomocą znowu próbnika pobieram sobie kolor twarzy. O, i może być też za pomocą autocieniowania robię dekolt naszej koszulki. Raz, dwa i trzy. Ok. Nie wygląda to najlepiej, dlatego to samo powtórzę ołówkiem. Raz i dwa i trzy. Proszę bardzo. Ok. Mamy koszulkę. Ona powinna być od spodu też wypełniona, więc muszę znowu spróbkować kolor, wypełnić i mamy, można powiedzieć, wstęp do podstaw zarysu naszej postaci. Zobaczcie, że wszystko to tworzymy na warstwie wewnętrznej ciągle. Dobrze, zróbmy w takim razie teraz rzecz następującą. Załóżmy, że chcemy zrobić tę koszulę.
Tak jak powiedziałem, leciutko ją spróbuję podcieniować. O, widzicie, nawet się udaje. Tak, jest bardzo, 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 bardzo jasna, ale to nie szkodzi. Ok, dobrze. Wyobraźmy sobie teraz, że to jest koszula z długimi rękawami, na przykład, tyle tylko, że zawiniętymi do góry. Znowu ręce muszą mieć kolor ciała, wobec tego próbkujemy sobie kolor. Tak, możemy sobie teraz zupełnie spokojnie wypełnić ręce po całości. O, góra, dół, tu też góra, dół i jeszcze środek oczywiście. Yy, środek oczywiście jest. Teraz troszeczkę ściemnię ten kolor, odrobinkę. O, i narzędziem do autocieniowania zrobię sobie tak jakby dłonie. Włączę obraz lustrzany, ściemnię jeszcze odrobinkę. I jeszcze raz zrobię to samo. O, właśnie. To jest ten efekt, o który mi chodziło. I teraz, moi drodzy, na obu rękach mamy dokładnie ten sam wzorek, od spodu również. Ok, świetnie. No to nie pozostaje nic innego, jak tylko właśnie domalować mu tę koszulkę. Jak powiedziałem, wyobraźmy sobie, że jest to koszula z długim rękawem, tylko podwiniętym. No to najprościej będzie nam to zrobić w ten sposób, że próbkujemy sobie oczywiście kolor, niekoniecznie ten biały, ale o, ten. I teraz zupełnie spokojnie narzędziem do autocieniowania. Głowę sobie schowamy, żeby sobie jej nie pomalować. O, zamalujemy sobie ręce. Ok, ręce są zamalowane. Tutaj jeszcze zauważyłem, że mam puste miejsce, a ono powinno być wypełnione, więc wypełniam od razu. O, głowę przywracam. Ok, i mamy, moi drodzy, mamy zrobiony jakby tułów. Powiedziałem, że rękawy mają być podwinięte. W związku z tym znowu chowam sobie tułów, nawet sobie schowam, schowam sobie głowę, schowam sobie jedną rękę i włączę teraz warstwę zewnętrzną. I na warstwie zewnętrznej, moi drodzy, kolorem koszuli, czyli Przesuńmy sobie tutaj i ściemnijmy tym kolorem właśnie, ale na warstwie zewnętrznej, również korzystając z autocieniowania, robię rodzaj, powiedzmy sobie, podwiniętego rękawa, podwiniętego mankietu. O, powiedzmy, że na trzy piksele. Dobrze, i tułów mamy gotowy. Jeżeli byśmy chcieli teraz jeszcze na przykład założyć temu naszemu człowieczkowi coś na kształt kamizelki, to właśnie to możemy zrobić na warstwie zewnętrznej, czyli żeby on miał taką właśnie sobie koszulę, tak, i powiedzmy sobie, że założymy mu teraz kamizelkę kamuflażową koloru khaki. Kod koloru, którego użyjemy, to będzie sześć C sześć E sześćdziesiąt osiem. I z tego mu zrobimy kamizelkę, ale też znowu z autocieniowaniem. I mamy, moi drodzy, faceta w kamizelce. Dobrze, żeby było weselej, również tutaj wypełnimy sobie po całości, żeby nam się, że tak powiem, nie pojawiał biały kolor w momencie, kiedy będziemy chodzić. I zrobię rzecz następującą, że dokładnie, dokładnie w tym samym kolorze i dokładnie tak samo zrobię mu spodnie. I tu możemy teraz, moi drodzy, zupełnie spokojnie sobie namalować buty. Buty pozwolę sobie namalować dokładnie takim samym kolorem, jaki on ma, w jakim on ma włosy, czyli osiemdziesiąt zero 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 zero. Przód buta. Ok. Teraz tył buta, część wewnętrzna i podeszwa. I nasza skórka jest gotowa. Proszę bardzo. Facet w mundurku, koszuli z podwiniętymi rękawami jest gotów do akcji. Skoro tak, no to pobierzmy go teraz do siebie na y, swój komputer. Wybieramy opcję download, zapisujemy pod jakąś dużo nam mówiącą nazwą, ja go nazwę mundurek. Plik zapisany. Przechodzę na program uruchamiający Minecrafta.
Wybieram oczywiście nowa skórka, nawiguję do mojego folderu, tak, szukam pliku pod nazwą mundurek, otwieram i facet w mundurku jest. Zapisz i użyj, proszę bardzo, zapisujemy i użyjemy. Jak będzie wyglądał w plenerze, zobaczymy za chwilę. A tak, moi drodzy, prezentuje się nasza postać już w plenerze, w widoku z przodu, gdzie widać, że ma mankiety na spodniach, widać, że ma podwinięte rękawy koszuli. W widoku z tyłu też wszystko elegancko, można powiedzieć, widać. Proszę bardzo, nigdzie nie wychodzą jakieś niepotrzebne białe plamy. Wszystko jest elegancko, można powiedzieć, zrobione. No i powiem jedno, skoro ja, nie mając praktycznie żadnych zdolności plastycznych, potrafiłem stworzyć od przynajmniej takiego ludka, to co wy będziecie w stanie stworzyć? Moi drodzy, bardzo chętnie zobaczę wasze kreacje w komentarzach do tego filmu. W następnym odcinku opowiem wam o tym, jak zmienić otoczenie w Minecrafcie, czy raczej wygląd otaczającego nas świata, i to bez zbytniego wysiłku. A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zwykle do polubienia, komentowania, subskrybowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!